Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Bolesław Leśmian. Hasło nasze ma dla nas swe dzieje tajemne. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Hasło nasze ma dla nas swe dzieje tajemne. Lampa, gdy noc już zdąży świat mrokiem owinąć, winna zgasnąć w tej szybie, a w tamtej zapłonąć. Na znak ten oddech tracę. Już schody są ciemne. Czekasz z dłonią na klamce. I gdy drzwi otwiera, tulę tę dłoń, co jeszcze ma chłód klamki w sobie, a ty w zamian przyciskasz moje ręce obie do serca, które zawsze u drzwi obumiera. Wchodzę ciszkiem, jak gdyby krok każdy knuł zbrodnie, między sprzęty, co dla mnie są sprzętami czarów. Sama ścielesz swe łóżko według swych zamiarów, by szczęściu i pieszczotom było w nim wygodnie. I zazwyczaj dopóty milczymy oboje, dopóki nie dopełnisz podjętego trudu. Ileż w dłoniach twych pieczy, miłości i cudu. Kocham je, kocham za to, że piękne, że twoje.